Liny zderzakiem, to może być yy, nie do odwiązania później. Bo się zbyt zaciśnie, wiesz?
Aha, bo ale można by było płaskim chyba w środku i potem zderzakami. To podobno chyba pomaga rozsunąć zderzaki.
Płaski to bym nie szedł w to, wiesz? Bo jak, jak no...
Że, że można, bo on sam się roz tego, ale ze, ze zderzakami chyba on z, luzuje zderzaki.
On jest... Yy...
Chyba, tak.
Znaczy, pewnie tak, ale yy... bardzo ma złą historię ten węzeł.
Mhm.
Jest taki dość śmier- śmiercionośny. I o ile z ringiem jest łatwo, bo yy, dokręcamy go tym, tym, tym skosikiem w dół, no nie? Tak, żeby napisy były dobrze.
Mhm.
Także tu yy, z ringiem jakby jest intuicyjna sprawa, jak się go dokręca. I, i ring może być yy, też do stropu, no nie? Jako że te... Jeszcze gdzieś mam drugi kluczyk, to yy, podzielicie się troszeczkę. Ktoś, Maciek na pewno weźmie jeszcze. Yy, ja ci dam, Maciek, drugi kluczyk i weźmiesz tam. Albo ten kluczyk weźmiesz, a ja ten mój z grzechotką dam Marcinowi, bo on będzie miał więcej tego kręcenia. I jakąś plakietkę albo dwie weźmiesz, bo a nóż ci się tam przyda. Ja tu nie mogę na dole znaleźć jakby. O, i on, mimo że nie jest dokręcony, już stawia opór, bo jest jakby stary, ale te twoje, Marcin, będą w lepszym stanie. Bo ten to jest jako stanowisko dolne chyba przykręcony. I tak naprawdę to ja z nim już walczę, zaraz urwę śrubę, a, a jeszcze nie, a nie jest dokręcony, no.
A jeszcze się rusza.
Takie uroki starych tych, starych spitów. Nie, no, już więcej nie, dobra. Ale to jakby, to wam pokażę jakby samą siłę dokręcenia tam kawałek dalej. A tutaj wam chciałem, albo nie, od razu tam pójdziemy.